Witajcie moi kochani w kolejnym odcinku z naszego eventu świątecznego. Kolejny questik, ten akurat quest bardzo dobrze pamiętam z zeszłego roku. Chodziło tutaj właśnie o zbieranie bakali, orzechów i innych takich rzeczy do świątecznych ciast dla Polci. Zaczynamy questa właśnie u niej. No i ona nam tłumaczy, że jej mama nie ma żadnych gotowych, że tak powiem, składników do ciast i w tym roku ciast nie będzie. No ale my oczywiście się na to nie zgadzamy i będziemy chcieli w jakiś sposób pomóc mamie Polci w tym, żeby mogła porobić ciasta. Więc idziemy do niej najpierw porozmawiać o tym kłopocie. Wybieramy opcję nie drugą, tylko pierwszą. Tak. Twoja córeczka powiedziała mi, że masz zmartwienie. No tak. Zniknął mi cały zapas bakali, a co to za ciasta bez bakali? No w sumie racja. Więc my chcemy jej pomóc i musimy zdobyć parę rzeczy. Pierwsza sprawa to jest ananas, mandarynki i brzoskwinie. Jest to wersja dla osób, które mają prawdopodobnie większy niż sześćdziesiąty level, ponieważ wtedy właśnie każą nam się udać do portu Tuzmer, do niejakiej Sinis i u niej sobie kupimy te rzeczy. A druga wersja to trzeba zdobyć dwie, dwie śliwki, które kupimy u Esmerili w Ithan, pomarańcze, albo nie, poczekajcie, bo pomarańcze też każą kupić u Sinis, to nie wiem w sumie, czy to jest według levela, czy według czego, ale tak czy tak, yy, to co ja potrzebuję, czyli yy, ze trzy mandarynki, ananas i ze trzy brzoskwinie, to ja to wszystko zdobędę tutaj u Sinis w porcie Tuzmer. A jak ktoś dostanie śliwki, to pamiętajcie, że u Esmerili yy, pomarańcze też zdobędziecie tutaj w porcie Tuzmer, a wiśnie kupicie u Cynthii w Tornek. Albo na aukcji, no jak to woli. Z tymi trzema rzeczami idziemy do mamusi, żeby zapytać się, co dalej mamy z nimi zrobić. No i teraz ona nam mówi, że musimy, musimy je zakandyzować. Chyba dobrze wypowiedziałem to słowo. Chodzi tutaj o to, żeby po prostu stworzyć, yy, no jak kupujecie kandyzowane nieraz właśnie owocki, są w takich puszkach z takiej słodkiej zalewie po prostu. My musimy właśnie teraz taką słodką zalewę zrobić i te wszystkie owoce tam do niej wcisnąć i dzięki temu będziemy mieli właśnie takie fajne, słodkie owoce w tej zalewie. Idziemy do cukiernika w Nithal i tutaj rozmawiamy z nim. Okazuje się, że potrzebuje cukru. Ode mnie potrzebował cukru, więc ja udaję się do przedmieści, nie do przedmieści, do podgrodzia Nithal i tam od piekarki kupię cukier. Ale też jest prawdopodobne, że będzie kazał wam kupić mąkę, a mąkę zdobędziecie od y, oberżysty Hallgrimura, który jest w łanach zbóż w oberży. Także jakbyście mieli mieć, przynieść mąkę, no to lecicie tam. Ja mam przynieść ze dwa chyba worki cukru, więc kupuję te worki cukru i wracam do cukiernika, żeby mógł to nam wszystko właśnie ładnie zakandyzować. Oddajemy mu cukier i od razu teraz nam zabiera i będzie smażył nasze owocki. My musimy poczekać, no dosłownie z pięć minut maksimum, na to, żeby on to wszystko dla nas zrobił, więc sobie czekamy i dostaniemy już w gotowe słoiku kandyzowane owoce. I z tymi owocami oczywiście wracamy do mamusi Polci. Polecam jak zawsze ten teleport, ten cukierek, yy, który tutaj możecie kupić u Skrzatki Rzęski, bo od razu was tutaj teleportuje koło jej domu. I mówimy jej to, co już udało nam się zrobić i każe nam odnieść to na półkę z zapasami. Więc idziemy tutaj kawałek w lewo i tutaj jest taka y, właśnie półka. Są słoiczki, my klikamy na te słoiczki i wkładamy do jednego z nich nasze kandyzowane owoce. No i, i pierwsze nasze zadanie jest gotowe, ale jeszcze zapomnieliśmy o rodzynkach. Zagadujemy mamusię i ona nam też mówi właśnie o rodzynkach, czyli o suszonych winogronach. I my teraz będziemy musieli zdobyć takie rodzynki, a dokładniej najpierw winogrona, a potem je ususzyć, żeby były z nich rodzynki. Także znowu lecimy do miasteczka Nithal i tutaj niżej do winnicy, a w winnicy biegniemy do takiej jednej dziewczynki, która nazywa się Mirelka Mefla i od niej kupimy sobie winogrona, które będziemy potem musieli ususzyć. Ona jest tutaj w lewym rogu, czy tam w lewej części mapy dosłownie, więc można pójść górą, można tak jak ja pójść dołem. Tak czy tak dojdziemy do niej i kupujemy u niej winogrona. Tylko też nie wiem, chyba to yy, chyba to zwykłe winogrona, takie oto, ale jeszcze wezmę fioletowe i czarne po jednej sztuce. Tak jakby co. Ale to różowe chyba będzie tym, które będziemy musieli ususzyć. Teraz udajemy się do Tornek <clears throat> i z Tornek w lewo wychodzimy tutaj do Łan Zbóż. Ponieważ pójdziemy do piekarza, poprosimy go, żeby nam to ususzył w swojej tam jakiejś maszynie, w której suszy inne różne rzeczy. Chodzi tutaj o te jego wypieki. I mówimy mu, że mamy tego niedużo i on mówi, że nie będzie tego do nas robił w swoim piecu do chleba. Każe nam pójść tutaj w lewo do piekarni, a w środku prosimy chłopaka, który tutaj jest i nazywa się Piekarczyk Jacek. On nam to wszystko ususzy na piecu jakimś tam innym.
No i każe też nam chwilę poce-, poczekać. Y, to jakoś tak z pięć minut też maksimum. Także robimy sobie krótką przerwę, no i potem dostaniemy nasze dziesięć, y, rodzynków. I ten czarny i fioletowy winogron, jak widzicie, zostały, więc one nie były potrzebne, był tylko ten różowy potrzebny. Teraz już możemy znowu użyć naszego teleportu, wrócić na mapkę eventową i odnieść, yy, mamie Polci kolejną rzecz, czyli rodzynki. Ona też będzie kazała nam je odłożyć gdzieś tam na miejsce i to oczywiście zrobimy. Także tutaj, yy, najpierw zagadamy do mamusi. Zdobyłem rodzynki, włóż je do słoika na półce. No to znowu idziemy tutaj ogarnąć te słoiki po lewej stronie. Wrzucam rodzynki do pustego słoika. No i teraz okazuje się, że jeszcze brakuje nam orzechów włoskich, laskowych, migdałów. Mamy ich poszukać. No to jeszcze nam zostało jedno właśnie zadanie, czyli zdobycie tych różnych orzechów. Oczywiście nie zapominamy, żeby jeszcze zagadać do mamusi Polci. No i yy, każe nam udać się do jej córki, ponieważ ona zawsze towarzyszy ich, yy, ojcu, który chodzi i szuka tych orzechów. Więc idziemy do Polci zapytać się, jak nam może pomóc w poszukiwaniu tych orzechów. No i okazuje się, że, yy, no, że mówi nam o wiewiórkach, że wiewiórki mają dużo orzechów. No to w sumie logiczne. No i każe nam kupić ciasteczka i poszukać wiewiórek, które za ciasteczko oddadzą nam orzechy. No dość dziwne, no ale, że tak powiem, nie ma co, zaufamy, y, naszej Polci. Udajemy się znowu do Nithal, tutaj do naszego piekarza, czy tam też cukiernika chyba bardziej. I kupujemy u niego takie czarne ciastka, one się czekoladowe chyba ciastka nazywają, są w kształcie serca. No najlepiej jest ich kupić tak z sześć, siedem, osiem, no, no zależy jakie kto będzie miał szczęście. Ja na razie sobie kupię cztery, ponieważ nam się one przydadzą, yy, właśnie w zdobywaniu tych różnych orzechów, więc naprawdę kupcie ich więcej, yy, niż ja kupiłem. Yy, no i co? Czy to możliwe, żeby wiewiórka wymieniła orzechy na ciastko czekoladowe? Lecimy na mapkę eventową do choinkowego lasu, zakładamy łyżwy i płyniemy sobie tutaj po lodzie. I w tym miejscu, czekajcie, a gdzie tu się wychodzi? Tu się wychodzi po lewej stronie. I szukamy dziupli, dziupla, dziupla jest tutaj. I wchodzimy do środka. I mamy taką wielką wiewiórkę, zagadujemy, dajemy jej właśnie jedno z naszych ciastek. No i prosimy ją o pomoc. Ta wiewiórka będzie z nami chodziła i my będziemy teraz chodzić po różnych yy, dziuplach, żeby zdobyć jakieś tam różne orzechy. A wiewiórka będzie nam po prostu w tym pomagała. Więc musimy zdobyć tą wiewiórkę i teraz idziemy do dziupl. Jedna jest Werbin na kordach dwadzieścia cztery pięćdziesiąt dziewięć. Wchodzimy do środka, klikamy dialog i za ciasteczko dostaniemy y, słoiku jedne z orzechów, jeden z trzech rodzajów tych orzechów, które musimy zdobyć. Także jeszcze są nam dwa potrzebne. W starych ruinach jest druga dziupla na kordach czterdzieści dziewięć piętnaście i tutaj też zdobędziemy jakieś orzechy, ale za każdym razem każdemu się tak zdarzy, że pewnego razu jak będziecie właśnie w tej dziupli, to wasze orzechy oddacie swojej wiewiórce, która z wami chodzi. Dostaniecie za to pięć punktów honoru, ale żadnych orzechów, orzechów za to nie otrzymacie. I idziemy do trzeciej dziupli, jest w Dolinie Is. I znowu zagadujemy do tej wiewiórki, dajemy jej ciastko, także mówiłem wam, żebyście kupili więcej tych ciastek. I zostały nam jeszcze do zdobycia jeden z tych orzechów, więc lecimy do przełęczy dwóch koron, czyli dwie mapki pod Karkahan. I tutaj też zaraz zobaczę dokładnie, jakie to są kordy. Gdzie ta dziupla? Tutaj zawsze takie drzewo jedno właśnie było z tą dziuplą. Gdzieś, o tu jest. Na kordach pięćdziesiąt jeden czterdzieści osiem jest dziupla. Zaglądamy do środka. No i oczywiście wiewióreczce dajemy ciasteczko, a my zdobywamy dzięki temu yy, trzeci rodzaj orzechów, a do tego jeszcze zdobyliśmy parę innych rzeczy, chociażby to nasiono, które warto zatrzymać. No ale dobra, wracamy do mamusi Polci. I tutaj zagadujemy do niej, mówimy, że zdobyliśmy orzechy i ona każe nam je włożyć tutaj do tego worka z orzechami. Także wkładamy go tutaj, wkładamy te orzechy tutaj. No i teoretycznie wszystko już jest gotowe, możemy porozmawiać z mamą Polci. I od razu ta mamusia Polci chce nam zlecić kolejnego questa, yy, ponieważ jeszcze będzie potrzebowała pomocy, ponieważ yy, gdzieś zgubiła swoje przepisy, yy, dokładnie przepis na kokosanki, którego zupełnie nie pamięta, no i każe nam pomóc. Od razu można kliknąć, że chcemy to robić, albo też można powiedzieć, że nie mamy teraz czasu, to naprawdę nic wam nie zepsuje, ale ja od razu y, kończę tego questa. Jeszcze dostałem walutę eventową. Yy, więc teraz zaczynamy kolejnego questa, czyli Poginęło z wiatrem. I to już jest przyszły odcinek. Tutaj zakończyliśmy, jeszcze dostaliśmy właśnie takie dziwne nasiono, które warto na razie zostawić, walutę eventową, po drodze jeszcze te, te wiórki i tak dalej. Także do zobaczenia w kolejnym odcinku.